Maria Honka, dzień dobry. Zapraszam na drugą kawę z panią Aleksandrą Zwarycz, przewodniczącą Zarządu Rady Dzielnicy Wróblin. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak funkcjonuje Rada Dzielnicy, o zmianach w mapach administracyjnych Opola. Na początek, czym się taka Rada Dzielnicy zajmuje?
Temat szeroki. Generalnie Rada Dzielnicy jest trochę takim animatorem życia społecznego. To jest to, co mieszkańcy widzą w pierwszej kolejności i co to tak na początku najbardziej cieszy. Ale ta rola jest też taka bardziej, może nie tyle poważna, co bardziej odpowiedzialna, bo też Rada Dzielnicy jest takim łącznikiem pomiędzy mieszkańcami, ich potrzebami, ich oczekiwaniami, no a miastem i komórkami organizacyjnymi Urzędu Miasta, które są władne, by realizować te oczekiwania.
Co daje mieszkańcom działalność Rady Dzielnicy? Bo oprócz tego, że państwo reprezentujecie ich jakby interes, właśnie nawet w jaki sposób, żebyśmy to też powiedzieli, że to są czasami stukanie od drzwi do drzwi w ratuszu i wydeptywanie pewnych interesów swoich mieszkańców.
Mhm. No tak, to jest tak, że nic samo nie przychodzi. I faktycznie, żeby były widoczne efekty, trzeba się trochę nachodzić, kilka pism trzeba sporządzić, trzeba lobbować, trzeba rozmawiać z ludźmi, trzeba współpracować i trzeba tworzyć taki fajny, zgrany, prężny zespół. Bo to też jest ważne, myślę, że za mało się o tym mówi, że Rada Dzielnicy to jest jakaś grupa osób. I ta grupa musi ze sobą współgrać, reprezentować jeden front i faktycznie wywiązywać się z tej roli i tego mandatu zaufania, jakim obdarzyli nas nasi mieszkańcy.
Grupa osób, która działa społecznie i to też trzeba podkreślić, że to nie jest działanie za wynagrodzenie, to nie jest praca zawodowa, tylko to jest społeczne działanie na rzecz tej małej społeczności lokalnej.
Tak. Oczywiście to jest społeczne działanie, które wymaga, proszę mi wierzyć, bardzo dużo czasu. Bardzo dużo czasu i efekt jest widoczny raz na jakiś czas, kiedy już jest, jak to z efektem. Natomiast praca na ten efekt to jest praktycznie niemalże każdy dzień.
Każdy z naszych radnych, albo prawie każdy, jest czynny zawodowo, ma swoje rodziny, swoją pracę, więc wygospodarowanie jeszcze tego czasu, chęć przede wszystkim, żeby poświęcić go na sprawy dzielnicy, myślę, że to jest bardzo, bardzo cenne.
Jakie ma narzędzia Rada Dzielnicy i co może dzięki tym narzędziom zrobić? Oprócz tego, że ma te ręce do pracy chętne i trochę tego czasu wygospodarowanego.
Powiem tak, <laughs> narzędzi ma za mało. <laughs> To znaczy funkcjonowanie rad dzielnic w obecnym stanie, takim jakim jest, oceniam dobrze, nawet bardzo dobrze, ale zawsze może być lepiej. Ponieważ teraz akurat jesteśmy w takiej sytuacji, w takim momencie, kiedy trwają prace Komisji do Spraw Rozwoju Dzielnic, to jest dobry moment, żeby właśnie o tym mówić, że tych narzędzi potrzeba więcej. Oczekiwanie Rady Dzielnic, zarówno mojej Rady Dzielnic, jak i wielu innych działających w naszym mieście, jest takie, żeby nam poszerzyć te kompetencje, takie, żebyśmy byli partnerem do rozmowy o tym, jakie inwestycje będą w naszej dzielnicy realizowane, jakie są planowane, abyśmy byli uczestnikami odbioru robót, kiedy się inwestycje kończy, żebyśmy po prostu uczestniczyli w tych wszystkich rzeczach, które są realizowane przez miasto, bo de facto no to my jesteśmy swego rodzaju gospodarzem na tym terenie i ci mieszkańcy, tam gdzie Rada Dzielnicy działa, mieszkańcy to widzą, oni w pierwszej kolejności idą do Rady Dzielnicy i oni nas zaczynają rozliczać, <laughs> dlaczego to zostało zrobione tak czy inaczej. Więc my chcemy, my się przed tym nie wzbraniamy, chcemy w tym po prostu uczestniczyć.
Jakie inwestycje czekają Radę Dzielnicy Wróblin, dzielnicę Wróblin? Co macie Państwo zaplanowane? Bo też informowaliśmy o tym, że świetlica dzielnicowa ma powstać u Państwa. Na jakim etapie jest ta inwestycja?
Ile my mamy planów, <laughs> czasu by nam nie starczyło. Planów mamy bardzo dużo i te plany są bardzo śmiałe. W najbliższym czasie to, co już w zasadzie jest w trakcie realizacji, to świetlica, o której pani wspomniała. Świetlica bardzo wyczekana przez mieszkańców. To był nasz taki, nazwijmy to, sztandarowy projekt. I dobrze się stało, że jest już przygotowana dokumentacja techniczna, jest pozwolenie na budowę. Jest w końcu ogłoszony przetarg, będzie do końca czerwca wyłoniony wykonawca, no i na jesieni świetlica powstanie. To jest to, co w najbliższej przyszłości. Natomiast też mamy w planach, w zasadzie już w trakcie realizacji, ogród dendrologiczny we Wróblinie. Pierwszy taki w Opolu, na terenie.
Będą mogli też inni mieszkańcy z tego korzystać.
Oczywiście, to jest taki projekt, właśnie chciałabym to mocno podkreślić, nie tylko na mieszkańców Wróblina, ale w ogóle na mieszkańców naszego miasta i spoza miasta, ponieważ w całym województwie mamy tylko jeden ogród dendrologiczny w Lipnie. Więc środowiska te proekologiczne i związane właśnie z budowaniem takich miejsc nastawionych na ukazywanie bioróżnorodności, też nas tutaj wspierają i faktycznie chcemy z tym projektem iść tak, powiem, bardzo szeroko, bo już zaczęliśmy dzięki wygranej w budżecie obywatelskim w ubiegłym roku, w tym roku znów startujemy w budżecie obywatelskim i będziemy mocno starać się o realizację tego projektu.
Wróćmy jeszcze do tematu komisji, o której Pani wspomniała, Komisji Rozwoju Dzielnic. Z tego, co wiemy już na dzień dzisiejszy, to możemy się spodziewać nowych dzielnic w Opolu. Jakie to będą dzielnice, na jakich zasadach powstaną?
Zaznaczę od razu, ja nie jestem członkiem komisji, niestety. Komisja została tak skonstruowana, że w jej skład wchodzą wyłącznie radni miejscy. Natomiast przewodniczący zarządów dzielnic są tylko uczestnikami na zasadzie formułowania pewnych opinii. Więc też nie chciałabym się wypowiadać tutaj w imieniu komisji, natomiast faktycznie nie jest to tajemnicą, że całe miasto ma być podzielone na dzielnice. Pytaniem otwartym pozostaje, czy podzielenie miasta na dzielnice jest równoznaczne z tym, że w każdej dzielnicy powstanie rada dzielnicy. Bo tutaj, jak zdążyłam wysondować, nie ma jednogłośności. Ja osobiście jestem zwolenniczką i też taki pomysł i wniosek sformułowałam do komisji, aby nie działo się to z automatu. To znaczy, żebyśmy, mówię, my jako osoby, które chcą uczestniczyć w tym procesie, nie wyprzedzali pewnych potrzeb. Tam, gdzie faktycznie są już liderzy lokalni, gdzie faktycznie jest grupa osób, która chce działać, gdzie mieszkańcy oczekują, aby powstała ta Rada Dzielnicy, jak najbardziej powinniśmy dążyć do tego, aby ona była. Natomiast tam, gdzie tego nie ma, to jest budowanie sztucznego tworu, w mojej opinii. Więc ciekawe, jak to się zakończy. Czy powstanie nowych dzielnic będzie się wiązało z powstaniem nowych rad dzielnic, czy tylko kilka rad dzielnic powstanie, no tego jeszcze nie wiemy.
Jak rozmawiałyśmy przez telefon, <laughs> umawiając się na dzisiejsze spotkanie, to wspomniała Pani o tym, że, i to chciałam zacytować bardzo w dzisiejszej <laughs> rozmowie, że Rada Dzielnicy, że przewodniczący Rad Dzielnic, zarządów dzielnic są troszkę jak sołtys na wsi, że wsłuchują się w głos mieszkańców i przekazują go dalej władzy.
Tak.
Zatem po co tak naprawdę ta Rada Dzielnicy? Bo można powiedzieć, są miejsca w Opolu, które się obchodzą bez Rady Dzielnicy, z różnym skutkiem, ale tak naprawdę po co takie clue, żebyśmy wyciągnęli z tej pracy Rady Dzielnicy, po co ona jest?
No więc właśnie, to jest dobre pytanie i tu należy mieć świadomość tej odpowiedzi. Rada Dzielnicy jest po to, żeby działać na rzecz swoich mieszkańców. I to jest istotne, żeby nie tworzyć Rady Dzielnicy po to tylko, żeby ona była, bo nie jest sukcesem pokrycia całego miasta radami dzielnic. To nie jest sukces. Sukces jest wtedy, kiedy stworzymy doskonałe warunki do pracy rad dzielnic, kiedy nie będzie problemu przy wyborach do rad dzielnic z frekwencją, kiedy nie będzie problemów z pozyskaniem kandydatów, kiedy faktycznie te rady dzielnic będą mocne, będą widoczne i będą w sposób taki bardzo zdecydowany reprezentować swoich mieszkańców, będą prawdziwym partnerem dla miasta. Myślę, że tak podsumowując, ja lubię posługiwać się taką metaforą, że z radami dzielnic to jest tak jak z grą na skrzypcach. Kiedy mamy wirtuoza tego instrumentu, wychodzi nam piękna melodia. Kiedy bierze się za ten instrument ktoś, kto absolutnie nie ma pojęcia, jak się nim obsłużyć, to jest zwykłe rzępolenie. I myślę, że to powinno być takim wnioskiem, czemu służą rady dzielnic i jak one powinny funkcjonować.
Dziękuję bardzo za rozmowę, za porównanie. Myślę, że będzie bardzo obrazowe. Państwu dziękuję za uwagę. Naszym gościem była pani Aleksandra Zwarycz, przewodnicząca zarządu dzielnicy Wróblin. Ja raz jeszcze dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.